Dobry wieczór, dzień dobry w sumie. Czwartek, jak wszyscy wiemy, to wigilia weekendu. Można by tak rzec. Zapraszam Was na pierwszy etap Tirreno Adriatico. Jak widzicie, mamy dość kijową pogodę. Wziąłem na ten wyścig podobną drużynę, jaka w rzeczywistości pojechała na Tirreno Adriatico. Pierwszy etap wygrał właśnie oto ten kolarz Ayuso w rzeczywistości. Patrząc natomiast po czasie, jaki wykręcił Wout van Aert tutaj podczas wirtualnej czasówki, raczej wątpię, iż mam z nim szansę, aczkolwiek jest duże prawdopodobieństwo, że będzie blisko, będzie coś między 10 a 15 sekund. Jak widzieliście przejazd Rafała Majki, w chwili obecnej jest 51 ze stratą prawie minuty. No, jeszcze kawałek, jeszcze, jeszcze, jeszcze. I ósmy jest Ayuso. Ósmy jest Ayuso ze stratą 12 sekund. Powiedzmy, że może być. W międzyczasie, jak Wam troszeczkę przybliżę Tirreno. Jest to wyścig, jak wiadomo, we Włoszech, cykl Pro Tour. W tym roku odbyła się jego dopiero 59. edycja. Pierwszy etap, tak samo jak w grze, odbył się z Lido di Camaiore do tej samej miejscowości. I podobnie jak w grze ma 10 km.
W rzeczywistości, tak jak mówię, wygrał go Ayuso sekundę przed Filippo Ganną i Jonathanem Milanem. Jak widzicie, tutaj już to ułoży się troszkę inaczej. Pilnuję jeszcze, jak widzicie, 9 kolarzy do startu, aby wystartować i przypilnować Hirschiego, bo jednak uważam, iż ręcznie sterowany wysiłek lepiej wychodzi niż ten przez komputer. Także jeśli chodzi o wyścig Tirreno na dzień dzisiejszy, to tyle. Jak wiecie, składa się to tak, iż praktycznie Paryż, Nicea i Tirreno nakładają się na siebie te dwa wyścigi. Czasami jest problem, żeby zarówno jeden i drugi obejrzeć w tamtym czasie. Paryż-Nicea często kończy się dużo wcześniej, zanim jeszcze ludzie wrócą z pracy. Natomiast Tirreno na szczęście przeważnie etapy kończą się po godzinie 17. I to chyba tyle na temat samego wyścigu. Przeskoczymy sobie na metę, na start. Na start, gdyż zaraz będziemy mieli oto Hirschiego. Znowu przełączam na sterowanie ręczne. Hirschi 72, ale czuje się dzisiaj doskonale. No to sprawdźmy, jak w jego wypadku wyjdzie czasówka. Być może podobnie do Ayuso. Ale widzę, że trzeba będzie tak dawkować między 86 a 85. Z innej paki odbył się dzisiaj wyścig, kolejny etap, już szósty wyścigu dookoła Portugalii. Na jakieś w sumie nie wiem, 118 km przed metą kolarze mieli do pokonania górę o nachyleniu 8%. Był to podjazd prawie 5-kilometrowy. Z ucieczki oderwało się dwóch kolarzy, a następnie na tym podjeździe został sam jeden Rosjanin. Chociaż podają oczywiście pod białą flagą. No co, jak wszyscy wiemy, jest i niesprawiedliwe, i może bulwersować. Dobra, Hirsch jest 29. Czy ktoś jeszcze za nim jedzie? A jak żeby inaczej, Vingegaard. Pytanie, czy w porównaniu do Wouta van Aerta będzie miał lepszy czas. Nie na pierwszym pomiarze. Ale wracając jeszcze co do tego wyścigu, to przez to, iż Rosjanin, jeszcze może pominę jego imię i nazwisko, Przyjechał z minutową przewagą nad Alfonso Eulalio z zespołu ABTF. To nastąpiła właśnie dzięki temu duże przetasowanie nastąpiło w klasyfikacji generalnej i w tej chwili kolarz z Portugalii Alfonso Eulalio u siebie został liderem wyścigu. Ma 21 sekund przewagi nad Colinem Stusim i 32 sekundy nad Jonem Aguirre. Także tam jeszcze będzie się dużo działo. Jutro mam bardziej pagórkowaty etap, jeśli chodzi o wyścig dookoła Portugalii. Także zobaczymy, co też pokaże i przyniesie jutrzejszy dzień. A tu, jak widzicie, w międzyczasie Vingegaard dojechał do mety z 10. czasem. Natomiast na prowadzenie wyszedł Stefan Küng. Pojechał jeszcze lepiej niż Wout van Aert. Filippo Ganna z takim samym czasem, widać, decydowały tam setne sekundy. I to, moi drodzy, na dzisiaj będzie tyle. Kończymy na dzisiaj ten odcinek. Jutro zobaczymy, co pojedziemy. Myślę, że jutro pokażę Wam kolejny etap Paryż-Nice, ponieważ później mamy trzeci etap Giro, no w sumie Tirreno Adriatico, tak naprawdę nazwane tutaj Giro Adriatico, z podjazdami na metę, z podjazdami przed metą, szaleńczy 221-kilometrowy etap. Także udanego, miłego czwartku i do usłyszenia w piątek, piąteczek, piątunio. Na razie.